W tym filmie zagram w Age of Conflict, czyli symulator świata po prostu. I w tym filmie postaram się zrobić Polskę tak potężną, jak tylko się da. Jest to symulator, więc ja tutaj Polski nie kontroluję, tylko po prostu mogę kontrolować każde państwo. Mogę na przykład kazać Francji zaatakować Belgię. No i oni tutaj się będą bili i Belgia tą wojnę wygrywa, okej, dobra. E, mniejsza w to, co tutaj się wydarzyło. Moim celem jest tutaj Polska i żeby z Polski zrobić wielką potęgę. Mogę na przykład Polsce dodać pieniądze, o na przykład w taki sposób i na przykład nakazać Białorusi zaatakować Polskę. Białoruś sobie poradzi, okej, dobra. Może nie, dobra. No ale mniej więcej czajcie, o co w tej grze chodzi. Mogę każde państwo kontrolować dosłownie. Ja już mniej więcej ogarniam, jak w tą grę grać, ale wcześniej mi nagrywanie wywaliło, więc teraz nagrywam znowu. Okej, więc potrzebuję tutaj trochę czasu dać, żeby Polska na przykład sobie no trochę pieniędzy nabiła. Okej, już mają maksa i nie, Litwa atakuje Białoruś, to niech Polska zaatakuje Litwę. Ale dobra, nie aż tak wolno. No Polska sobie powinna tu poradzić, nie? Wystarczy się przebić, okej, Polska się przebiła, no i świetnie, dobra. Polska jakieś tam tereny przejęła, bo tutaj jeszcze z Białorusią się Litwa biła. Aha, Niemcy atakują Polskę i Niemcy upadły, bo Niemcy miały wojnę ze Szwajcarią, Danią, a Polska się jeszcze bije z Danią i Szwajcarią. Okej, dobra, podpisali pokój. Polska już jest tutaj bardzo potężna, widzę, bardzo, du- bardzo dużo rzeczy się podziało na samym początku. Więc dobra, niech... Okej, Polska jest atakowana przez Szwajcarię, nie, tak nie będzie. Niech tutaj każde państwo zaatakuje tą Szwajcarię. Trochę mi to przypomina Age of History dwa i ten glitch z y, handlem wojnami. No ale ja tutaj nie chcę, żeby Polska upadła na samym starcie. Okej, dobra, biją się jak równy z równym. No nie, czemu się tutaj jakaś Praga wyzwoliła? Czechy. Czechy się nazywają Praga teraz, okej. Niech Polska tutaj ich dobije po prostu. Niech oni wyzwolą Czechy i niech tutaj dojdzie do wojny, okej. I Polska jeszcze będzie musiała dobić Niemcy, bo Polska tutaj mocno upadła, a Niemcy są słabe, widzę. Chwila, kim oni są dla siebie? Opuść. Aha, sojusznikami, a ja nie chcę, żeby tutaj Polska miała sojusz z Niemcami, bo Niemcy są słabe. Aha, a Niemcy podbijają Polskę teraz, chwila. No nie, czy to będzie upadek Polski? W mojej chyba pierwszej grze nie uda się zrobić Wielkiej Polski, co nie? No bitwa o Warszawę tutaj ciągle trwa. Niemcy ją wygrywają, teraz Polska. No nie no, Polska jest teraz tragiczna. Chwila, trzeba im po prostu dodać pieniądze. Okej, dodałem im na maksa pieniędzy. No i niech oni tutaj jeszcze raz zaatakują. No nie, no nie wyszło, okej, muszę zrestartować jeszcze raz. Bo po prostu tutaj chodzi o to, żeby Polska nie atakowała każdego ciągle. Ja też tutaj nie, nie chcę jakoś na siłę ciągle dodawać pieniędzy tej Polsce, tylko im, ich po prostu wspomagać, a nie jakoś mega pomagać. Jeśli, nie wiem, będziecie chcieli, to mogę zrobić coś takiego, że cały czas dodaję pienio- pieniądze Polsce, ale to na ten moment nie jest cel. Okej, niech Polska zaatakuje sobie po prostu Litwę. Sobie z Litwą powinni poradzić. Ktoś atakuje Polskę, to niech oni tutaj wezmą sobie pokój. No Rosja za zaatakowała Polskę i Polska sobie jeszcze Królewiec chyba zdążyła przejąć. A Litwa przejmuje Polskę, no ej, śmiechu warte, śmiechu warte. No nie wierzę, ej, jakiś jestem słaby w tą grę jeszcze. Jeszcze raz. Teraz się uda. To może zamiast Litwy niech zaatakują Czechy? Dobra, mogę im trochę pieniędzy dodać na sam start. Niech będzie tyle. No teraz sobie powinni z takimi Czechami zaatak... no poradzić po prostu.
Okej, radzą sobie. To będzie koniec chyba już wojny. No nie, no i Czechy jakoś sobie ciągle radzą. Co to jest? Skuteczność bojowa, aha. I co, i teraz oni sobie powinni poradzić, a ja teraz... Ja jeszcze poznaję tą grę, ja nagrywam to jeszcze raz, bo wcześniej mi nagrywanie wywaliło, już chyba mówiłem. I wcześniej się też trochę tam rzeczy nauczyłem. Zablokuj skuteczną, aktualną skuteczność bojową. Dobra, niech będzie, że coś takiego. Polska teraz będzie bardzo skutecznie bojowa. Ukraina ma bardzo małą, małą skuteczność bojową. Okej, powinni... To Polska sobie tu powinna poradzić na spokojnie. Aha, Polska walczy na dwa fronty i sobie tutaj radzi po prostu. Okej, nieźle. No i świetnie, już jest tutaj Wielka Polska. Są tu jeszcze jakieś statystyki? Złoto, a co to? To nie wiem. Aha, dyplomacja, okej. Zmień nazwę, mogę zmienić nazwę Polski, okej. Tu jest w ogóle też coś takiego jak na przykład zabij. Tu mogę na przykład zabić Białoruś. Aha, dobra, Białoruś się sama zabiła, okej. Eee, niech Polska sobie zaatakuje państwa bałtyckie, ale naraz wszystko. Jeszcze Estonia, okej. Polska jest bardzo podobna teraz do Rosji, jeśli chodzi o to złoto. Rosja tutaj traci złoto, bo Rosja atakuje Finlandię. Okej, podpisuję sobie pokój. No w sumie to podobnie jak podczas drugiej wojny światowej wyglądało. Mołdawia atakuje Polskę. Mołdawia ma jaką skuteczność bojową? pięć, też bardzo dobrą. No i tutaj z Mołdawią były problemy. Polska straciła dużo pieniędzy, więc ja im trochę tych pieniędzy znowu dodam, ale nie jakoś dużo. Też tutaj bez przesady, nie będę im dodawać jakoś mega dużo pieniędzy. Polska po prostu powinna się sama rozwijać, ale niech tą skuteczność bojową mają na maksa ciągle. Okej, i mają wojnę z Rosją. Polska wygrywa tą wojnę. Rosja ma skuteczność bojową dwa, okej, już cztery. Mają więcej złota. Rosja tutaj ma jeszcze szansę wygrać, tylko skuteczność bojową musieliby sobie jakoś podbić. Okej, Polska przejęła Moskwę. Co się dzieje? I teraz Rosja upadła i sobie wszystkie, ter- wszystkie państwa w okolicy będą przejmować sobie tą Rosję. A w międzyczasie przypomnę ci o zostawieniu łapki w górę, suba oraz napisaniu komentarza z pomysłem na film. Również zedytowałem opcję wspierający, więc jeśli chcesz, to możesz tam zajrzeć czy coś. Okej, dobra, Polska już mi tutaj wyszła bardzo potężna i to dobrze. To niech Polska zaatakuje Danię. Dania też ma dobrą skuteczność bojową. To to będzie wojna jak równy z równym. Dania jest tutaj dużą potęgą, ale Polska sobie radzi. Mają więcej złota, ale widzę, że tutaj, że tutaj ta skuteczność bojowa znaczy więcej. No i front się, front stanął po prostu. Front się przesuwa bardzo powoli. Okej, Kopenhaga. Bitwa o Kopenhagę trwa. Kopenhaga przejęta. Dobra, to już Dania tutaj powinna upadać. No i świetnie, dobra. Ta jeszcze Mołdawia mi się nie podoba, tak okrążona jest tutaj. Okej, z Danią sobie podpisali rozejm, to Danię na razie już trzeba oszczędzić. Polska ma dziesięć tysięcy złota, więcej już nawet nie mogą mieć. No halo, ha, oni mają tutaj jakiś sojusz. Dobra, jeśli oni sobie chcą mieć sojusz z Mołdawią, czy tam ich, mieć ich jako wasala, to oni ich mają jako wasala po prostu, okej. W sensie tak mi się wydaje. To, to niech se mają. Okej, Łotwa się tu wyzwoliła, ale Łotwa jest bardzo słaba. Niech oni zaatakują Polskę. To Polska ich sobie szybko podbije. Dobra, ej, Polska mi wyszła bardzo potężna. Wydaje mi się, że ta skuteczność bojowa mogła być za O P. No ale dobra, Polska tu wygląda bardzo potężnie. Wydaje mi się, żebyśmy mogli ruszyć na Stany Zjednoczone. Oni mają skuteczność bojową pięć. Mógłbym też im dać sześć niby. No ale nie wiem. Dobra, niech tutaj Polska zdobędzie tyle pieniędzy, ile może. Ja im tych Też tych pieniędzy dodawać nie będę. Polska się musi tutaj sama rozwijać. Odblokuję im w sumie to, bo ja ciągle miałem zablokowaną tą skuteczność bojową dla nich ciągle. Okej, teraz mają skuteczność bojową trzy. No nie, no niech mają sześć, bo dzięki temu Polska jest potężna. I dobra, niech zaatakują Turcję. Oni se rozejm podpisali czy coś? Aha, Polska traci pieniądze. O nie, to tragedia w sumie. Czy oni tutaj zejdą ze złotem na minus? Chwila, jak im to zabiorę? Nie, mają zero. I im te pieniądze nie rosną. Czemu? Chwila, niech oni sobie wezmą tutaj pokój. Okej, Polska się znowu rozwija, dobra. Niech się Polska tutaj rozwinie. Tutaj są bitwy jakieś morskie. Co gdyby tak zaatakować morze? Ja bym chciał w sumie, żeby Polska zdobyła jakąś dominację na morzu. Ale póki co jest bardzo ciężko, jeśli chodzi o pieniądze, widzę. A tutaj też nie wszędzie da się wypłynąć na morze. Tu są tylko takie chyba prowincje, gdzie da się płynąć. Ja to zaraz ogarnę. Więc zaatakujemy coś na morzu. Niech to popuszcza swoje sojusze. Okej. Polska teraz będzie przejmowała dominację na morzu. Świetnie. No tylko tutaj da się tak przechodzić. To musiałbym z Grenlandii tutaj przejść do Grenlandii i tutaj dopiero do Stanów Zjednoczonych, albo Hiszpania, Portugalia i tutaj do Stanów Zjednoczonych. Chociaż chyba przez samą Hiszpanię też by się dało. Ale dobra, to będą pierwsze bitwy morskie Polski w tej grze. To nie są wyspy. Tak, to są Wyspy Owcze. Okej. Bitwa o Wyspy Owcze tutaj trwa. Polska się jeszcze tutaj będzie biła, a tutaj są jeszcze jakieś przejścia morskie. Dobra, Polska sobie musi tutaj radzić po prostu. Okej, ten front stanął. Widzę, że tutaj, że tutaj ta Dania też ma skuteczność bojową na sześć. Ty, Polska się rozpadła, co jest? Ja nawet tego nie kontrolowałem i Polska ma teraz dużo wojen. No nie wierzę. To będę musiał jeszcze raz wszystko podbijać tutaj. Dobra, muszę im dodać trochę pieniędzy niestety. Muszę teraz im dodać dochód. Okej, czyli my tracimy złoto, dobra. Ale okej, dziesięć tysięcy yy, wojny. Czy mamy jakieś wojny? No na pewno mamy. Atak, Luksemburg, Holandia. No tylko, że tutaj sobie Holandia, Luksemburg radzi. No w sensie Holandię podbiliśmy, Luksemburg też, ale z tym są tutaj problemy. Okej. My złoto ciągle tracimy, ale to się zaraz ogarnie, tylko muszę swoje wszystkie tereny podbijać. Tutaj już nie ma Norwegii, tylko jest po prostu Oslo. Ciekawe. Jak tutaj zobaczę, że Polska sobie nie będzie radziła z Szwecją, to od razu klikam pokój. Na razie front stoi, więc mogę jeszcze niby poczekać. Dobra, niech będzie pokój. No dobra, co dalej? Okej, w końcu coś zarabiamy. Polska się w końcu jakoś dobrze rozwija. Mogę im dodać maksymalnie dwanaście tysięcy. trzynaście to jest maks, okej. Już tracimy tutaj złoto, dobra. To mógłbym zaatakować taki Kazachstan. Może nawet całego Kazachstanu nie uda mi się przejąć, ale tak chociaż trochę terenów od nich. Na razie ten front się przesuwa w prawą stronę, ale tak bardzo wolno. Okej, dobra, jakieś wyłomy we froncie są, dobra. Kazachstan już sobie tutaj nie poradzi. Polska przebiła front i przybili pokój, okej. No ale niech ich dobiją, walcz do śmierci, to teraz będą walczyli do samego końca, o ile się nie mylę. Zboostuję Polsce minimalnie złoto, tam tylko o jeden tysiąc. Okej, jak kliknąłem walcz do śmierci, to, to oni będą walczyli do momentu, aż nie podbiją państwa po prostu Kazachstanu. No ale widzę, że ten front już się tak nie przesuwa tak fajnie. Okej, Kazachstan jest podbijany przez Afganistan. Wojsko musi się podzielić na dwa po prostu. Na dwa fronty. Polska coraz bardziej przesuwa ten front, widzę. No ale to idzie bardzo powoli, no ale ważne, że jakkolwiek idzie. Okej, ta wojna tutaj trochę długo trwa. Nie wiem, czy mi się chce czekać, aż oni dojdą tutaj do Astany, ale zaraz powinni przyjść, tutaj zaraz będzie bitwa o Astanę, z tego co widzę. Okej, Astana przejęta, zaraz tutaj Kazachstan powinien skapitulować. A tutaj Polska jeszcze na innych frontach się bije, bo tutaj była atakowana ciągle, ja tego nie widziałem. Polska traci złoto, ale jak tylko przybiją pokój, to już będzie, będą zarabiać. Okej, świetnie. I konferencję pokojową trzeba jakoś chyba ogarnąć czy coś, bo te tereny są cały czas, cały czas okupywane. Okej, dobra, zdobyli te wszystkie tereny, Polska zdobywa pieniądze, Polska się bardzo dobrze rozwija, to bardzo dobrze. Yy, to, no nie, no ja bym chciał zaatakować tutaj Szwecję, ewentualnie, żeby sobie tutaj Hiszpanię podobijać. Okej, Polska zaatakowała Hiszpanię, jeszcze tylko Portugalia. Chciałbym przejść na Półwysep Iberyjski, bo wtedy będę mógł atakować Stany Zjednoczone po prostu, nie będę się musiał tutaj przez Szwecję przebijać, chociaż Polska też tutaj się bije z Irlandią. Nie, to jest po prostu już Dublin, Dublin, nie wiem jak to się czyta, no chyba Dublin po prostu. Okej, dobra, i tylko muszę sobie ogarnąć konferencję pokojową. W ogóle to zanim Polska zaatakuje Stany Zjednoczone, to ja bym tutaj chciał jeszcze podbić, yy, chwila, te państwa bałtyckie, w sensie bałkańskie, bo po prostu będę chciał zaraz zrobić jakiegoś screena na miniaturkę, nie? To żeby to się jakoś ładniej prezentowało, więc ja tutaj przejmę. Macedonia Północna się tutaj taką potęgą na Bałkanach stała. Okej, Macedonię Północną sobie całą przejmę. Jeszcze Austrię, Chorwację, Bośnię, Albanię, Włochy. Tutaj Półwysep Iberyjski sobie ogarnę. Aha, tu się dzieje jakaś patologia, okej. Integracja, aha, to są integracja tych terenów. To chyba o to chodzi, co nie? No tak mi się wydaje. No bo tutaj widać nawet, że one są w jakimś innym kolorze. Okej, jeszcze tylko Chorwacja. Macedonia Północna tu się wyzwoliła, chwila. I tracimy złoto, tracimy złoto, to bardzo źle, bo za dużo terenów się chyba tutaj integruje. No to dobra, to można po prostu chwilę tutaj poczekać. Okej, jeszcze z Portugalią jest wojna, ale dobra, Portugalia przejęta. A to co, co to jest to? A to są jakieś tereny górskie chyba, czy coś, że tutaj się nie da przejść, bo tam nawet nie ma żadnego państwa. Okej, jeszcze Macedonia Północna. Już tutaj przychód mam na plusie, więc git. Ach, oni też mają skuteczność bojową na sześć. Dobra, to to będzie wyrównana wojna, ale Polska sobie powinna tutaj poradzić. Oni nie mają tyle złota też. Okej, świetnie. Teraz Albania, Bośnia Hercegowina, skuteczność bojowa dwa. Okej, dobra, to Polska sobie tutaj poradzi. Jeszcze tylko Włochy. Włochy skuteczność bojowa sześć. A tu jest też taka opcja, pokażę wam na jakimś mniejszym państwie. Kazachstan się znowu wyzwolił. To tutaj, tutaj jest coś takiego jak Zabi. I to państwo po prostu znika i sobie tutaj inne państwa mogą przejmować ich tereny. To jest taki wyścig, kto weźmie więcej po prostu. Specjalnie wziąłem Kazachstan, bo to chyba nie są jakieś mega tereny. Tutaj te tereny europejskie to będę już samemu sobie podbijał. W Polsce le leci złoto w górę, okej. To zaatakuje Włochy. Skuteczność bojowa na dwa. Dobra, Polska powinna sobie poradzić, tylko wystarczy przebić tutaj front. Tu wystarczy przebić front. Jakby to było Hearts of Iron, to bym na północy zrobił okrążenie i bym się wbijał na dół. Ale jako już to nie jest Hearts of Iron, to aha, pokój? No ej, a tu jest jeszcze coś takiego jak broń nuklearna, mogę zrzucić bombę na Rzym. No halo, nie mogę, okej. Niech oni po prostu podbiją te Włochy. Aha, mam jeszcze wojnę z Algierią, Libią i tutaj Hiszpanią. Dobra, widzę, że tutaj do patologii jakiejś dochodzi. Ej, no wystarczy podbić Włochy, żeby i Szwecję, żeby to się jakoś ładniej prezentowało, osobiście uważam. I tutaj co to coś, co dominuje na morzu? Bo to nie jest mój kolor tutaj fioletowy. Nie wiem, to się ogarnie później. Chwila, kliknę po prostu im tutaj Zarząd Obrony Kair. Aha, to jest jakiś sojusz. No to niech, to opuśćmy ten sojusz i walcz do śmierci.
I niech oni walczą, podbijając Włochy po prostu do śmierci już. Nie, ten fioletowy to jest chyba mój kolor. No, ta, to jest mój kolor morski po prostu, okej. Okej, już tutaj pod Rzym podchodzimy. Okej, zdobyliśmy Rzym, Włochy kapitulują i sobie tutaj Algieria jeszcze przejęła jakieś ich tereny. Ale to już mniejsza w to osobiście uważam. Aha, ja tutaj mam jeszcze wojny jakieś. Ale dobra, Algieria zaraz powinna upaść, bo tutaj od zachodu się fajnie w nich wbijam. I tutaj jeszcze z tych dwóch wysepek, zapomniałem jak one się nazywają, Korsyka i jeszcze coś. Okej, Sycylia też jest zdobywana. I tutaj zaraz Algier będzie zdobywany. Podchodzimy do niego od dwóch stron. Okej, świetnie. No nie, no czemu te państwa mi się tutaj wyzwoliły? No ej, nie, ja je, ja je już po prostu chcę zabić, bo ja chcę mieć jakiegoś fajnego screena na miniaturkę. Okej, zabiję tylko dwa i te tereny teraz się muszą integrować, tak? Okej. Aha, no nie. Ej, nie umiem w tą grę. Zaatakowałem dwa państwa i tutaj znowu się coś wyzwala. Ja może po prostu powinienem dać Polsce chwilę czasu, żeby się tutaj sama z siebie rozwinęła. Ach, ja mam jeszcze z Kirgistanem wojnę, ale ta wojna jakoś idzie, to niech ona po prostu tutaj trwa. No to dobra, to znowu sobie przejmę tutaj Włochy całe. No w sumie to już nie są Włochy. Dobra, niech tutaj już będzie pokój. Okej, oni sobie sami ten pokój ogarnęli. Okej, ja tracę pieniądze, integracja, dobra, niech ta integracja po prostu tutaj będzie. Tutaj też jest pokój, okej. Dobra, potem atakuję Bałkany, Szwecję i Stany Zjednoczone. To jest mój cel. Okej, ja już zyskuję te pieniądze, ale dobra, teraz serio poczekam więcej. Aż ta integracja tutaj po prostu nie zniknie. Okej, zaatakuję Bośnię. Skuteczność bojowa na pięć, ale ja mam na sześć i jestem o wiele lepiej rozwinięty, więc powinienem tutaj wygrać zaraz. Chociaż widzę, że są tu jakieś problemy. Okej, upadli i mogę zaatakować jeszcze jedno państwo. Zaatakuję Macedonię Północną. Aha, to jest jakiś sojusz. Okej, wyzwolimy. Nie, bo to, to był nasz wasal, okej. Zaatakujemy tutaj, tu była Albania, ale to już jest coś innego. I potem jeszcze tylko Macedonia Północna i Szwecja. I będę zadowolony, to już będzie cała Europa. No prawie cała, ale już jakichś tutaj takich małych wysepek, jak Algieria sobie zdobyła Sycylię i tą wyspę, to tego już mi się podbijać nie chce. Ty, jakiś bardzo biedny tutaj jestem. Dobra, niech tu będzie pokój. Okej, dobra, ten pokój został podpisany. Ja tutaj muszę poczekać, aż ta Polska jakoś się tutaj rozwinie. Mogę im dodać trochę złota, bo nie chce mi się czekać jakoś długo. Okej. I Szwecja tutaj podbija Danię. Ja bym chciał podbić teraz tą Szwecję. Wydaje mi się, że miałbym szansę nawet teraz. No i Polska atakuje... Dobra, Polska atakuje Algierię, ale to sobie powinniśmy pora- poradzić, okej. Tylko znowu trzeba czekać chyba na integrację tych terenów, co nie? No tak mi się wydaje. Okej, zaatakuję Szwecję, powinienem sobie poradzić. Szwecja jest od kilku stron atakowana. Okej, Szwecja skapitulowała, przejmujemy wszystko, co się da po prostu. Okej, świetnie. Czy taka Polska będzie git na miniaturkę? Myślę, że tak. Chwila, zrobię screena. No i dobra, teraz jeszcze tylko wystarczy podbić Danię. Nie, to Grenlandia. Grenlandia tu jest potężna. Grenlandia atakuje Polskę, okej. To będą bitwy morskie tutaj. Jeśli bym sobie przejął tutaj Grenlandię, to miałbym już dwa dojścia do Stanów Zjednoczonych. Chciałem wojnę z U S A też teraz. Widok wojen. Ta, ja mam wojnę ze Stanami Zjednoczonymi teraz, okej.
Dobra, to będzie ciężka wojna. To jest wojna ostateczna po prostu, myślę. Okej, pokój, ale ja chcę, za- ja chcę przejąć samą Grenlandię, chwila. Niech oni opuszczą swój sojusz i niech Grenlandia zaatakuje Polskę. Niech walczą do śmierci, ale to mniejsza w to, czy Grenlandia atakuje Polskę, czy Polska Grenlandię. Ja chcę, żeby tutaj po prostu... Ja chcę tutaj przejąć Grenlandię, ja tracę pieniądze, okej, ja muszę boostować te pieniądze teraz. Będę boostował te pieniądze, bo mi się tutaj nie chce czekać. Polska musi mieć pieniądze na walkę. Dobra, to będzie czterdzieści tysięcy zera, okej, to jest bardzo dużo. Polska musi sobie tutaj poradzić. Zaraz tutaj będzie złączenie frontów, mam nadzieję. Nie, Polska jest jeszcze przez coś atakowana, przez co? Widok wojen. Kirgistan, chwila, nie, oni nie mogą mieć podzielnej uwagi teraz Polska. Polska nie może teraz mieć podzielnej uwagi. Musimy się skupić głównie na zachodzie. Ty, skuteczność bojowa mi spadła do dwóch, okej. No Polska sobie powinna tutaj naprawdę poradzić już, ale Polsce też brakuje pieniędzy, no chwila, będę dodawał ciągle. Dobra, Grenlandia już powinna upaść. Przyspieszę trochę grę, okej, Grenlandia upadła. I dobra, mam idealnie front ze Stanami Zjednoczonymi, dobra. Teraz Polska się musi rozwinąć. Integrować wszystko, co się tylko da. Czy jest już zintegrowane? Chyba jest już zintegrowane. Dobra, wystarczy, że, ma, że zdobędą trochę pieniędzy. Ile Stany Zjednoczone mają pieniędzy? dziewięć tysięcy. Polska ma szesnaście tysięcy, im dalej rośnie. Mogę, mogę albo poczekać, aż im te pieniądze wzrosną, albo po prostu ich zaatakować, ale szczerze ja wolę tutaj już poczekać, bo w międzyczasie może Polska jeszcze jakoś inaczej się rozwinie. Aha, to jest też coś takiego jak aneksja, czyli mogę na przykład zaanektować Libię. Ty i całą Libię przejąłem, ty to przecież tego ja mogłem użyć do, do screena na miniaturkę, dobra, ale to już mniejsza w to. Przejąłem tylko Libię, to jakoś dużo nie zmienia, ale to też jest ciekawa opcja. Okej, Polska ma czterdzieści sześć tysięcy złota. Walcz do śmierci, niech atakują Stany Zjednoczone. Przyspieszam grę na maksa i się wbijamy od północy. Tutaj jest front wyrównany, ale od północy się jesteśmy w stanie jakoś wbić. Polska cały czas traci złoto, a Stany Zjednoczone? Sta- Stany Zjednoczone też. Czy jak oni będą mieli zero złota, to skapitulują? Zobaczymy. Na północy ta sytuacja wygląda coraz lepiej. Te państwa będą walczyły aż do śmierci. Tutaj dostajemy jakieś prezenty chyba Stany Zjednoczone od Meksyku czy coś. Okej, ja mam siedem tysięcy. Tutaj się udało wbić, okej. To bo oni mają zero złota, ale to teraz przyspieszyło. Dobra, ty, udało się. Udało się przejąć Waszyngton, zaraz Stany Zjednoczone powinny skapitulować. Jeszcze sobie Meksyk coś od nich przejął, dobra. Ej, ta Polska wygląda bardzo potężnie, osobiście uważam.